Dziś, drodzy słuchacze, zapraszamy do analizy wypadków morskich z listopada 2023 roku, a w nich powrót zagrożenia terrorystycznego w pobliżu wód Somalii. Wiele wypadków z udziałem żeglugi wielkiej, utrat manewrowości, wysztrandowania statków na mieliznę i co najważniejsze, coraz więcej wypadków terrorystycznych na Bliskim Wschodzie, a logika wskazuje, że będzie ich jeszcze więcej. A o tym wszystkim w podcaście zapraszamy. Kapitan Adam Jakubczak, podcast Władcy Wiatrów. Witam wszystkich słuchaczy w podcaście Władcy Wiatrów i zapraszam do analizy wypadków morskich z listopada 2023 roku. Dlaczego właściwie zajmujemy się analizą wypadków konwencyjnych, żeglugi tak zwanej zawodowej czy tak zwanej wielkiej? Otóż te analizy są dostępne. Poza tym są obiektywne, tworzone na podstawie raportów firm ubezpieczeniowych, izb morskich i generalnie instytucji obiektywnych. Unikamy w naszym podcaście analizy na podstawie relacji świadków czy też uczestników danych zdarzeń na morzu, bo są po prostu nieobiektywne. Nie moglibyśmy wyciągać wniosków, które z założenia nie są śledztwem dziennikarskim, bo nie do tego służy ten podcast. My mamy na podstawie wypadków uczyć się tego, jak w przyszłości ich nie popełnić, jak mądrze przygotować się do losowych sytuacji, po to, by nie zrobić jednego z większych błędów, który możemy popełnić, a zatem nie liczyć tylko na doświadczenie, bo jak już pewnie nasi słuchacze wiedzą, doświadczenie ma sens dopiero wtedy, gdy wiemy i umiemy, bo możemy się sprawdzić. Jeśli ktoś bez doświadczenia chciałby wpłynąć w sztorm, to podobnie możemy szukać analogii, że chciałby wejść w pożar, po to, by na jego podstawie nauczyć się tego, jak powinien reagować i działać podczas pożaru. Niestety to nie miejsce na naukę, to miejsce na realizację wcześniej przygotowanych scenariuszy z wykorzystaniem wiedzy i umiejętności, które nabyliśmy w warunkach kontrolowanych, gdzie możemy je powtarzać, uczyć się, aż do osiągnięcia punktu i poziomu pozwalającego na bezpieczeństwo, czy też przeżycie na morzu. Tak, doświadczenie ma sens wtedy, kiedy wiemy i umiemy, gdy zdobywamy je tak po prostu losowo, bo ktoś wpada na pomysł, żeby popłynąć w sztorm, bo on chciałby się tego nauczyć, no bo gdzie się ma tego nauczyć? To jest to najgorszy możliwy scenariusz, który często prowadzi do wypadków. No i właśnie między innymi takie scenariusze staramy się unikać, analizując wypadki morskie. Jednak oczywiście statki wiele nie różnią się od jachtów, jeśli chodzi o ich problemy na morzu. Załogi, oczywiście załogi statków konwencyjnych, zawodowe załogi są dużo bardziej formalnie przygotowane do prowadzonych zajęć i czynności, które robią. To ich zawodowa praca, która jest odpowiedzialna i wymagająca. Większość uprawnień żeglugi zawodowej wygasa co 5-4 lata i należy je odnowić, bez względu na to, czy jest kapitanem. Zatem jeżeli jest się kapitanem od 20-30 lat, to i tak co 4-5 lat przechodzimy większość egzaminów. W przeciwieństwie do żeglugi rekreacyjnej, gdzie jeżeli ktoś nie będzie miał ochoty rozwijać się, to może mieć kapitana sprzed 30 lat, I nic go nie zmusi do tego, by unowocześniać tą swoją wiedzę, bo jak już wiemy, samo doświadczenie to może być za mało. Zawsze w sytuacji uprawiania sportów ekstremalnych, jakim niewątpliwie jest żeglarstwo morskie, musimy non-stop pogłębiać wiedzę i umiejętności, po to, by podczas realizacji doświadczenia, nawet gdy spotkamy się z sytuacją, którą będziemy przeżywać po raz pierwszy, zrealizujemy wcześniej przygotowany scenariusz, a nie będzie on na podstawie doświadczenia, tylko na podstawie wiedzy i umiejętności, które zdobyliśmy właśnie analizując czyjeś wypadki. I do tego właśnie służy analiza wypadków morskich. Do tego, by unikać rzeczy, które mogą nas zaskoczyć i na które nie będziemy przygotowani, by powtarzać pewne czynności, które komuś pomogły i relatywnie były świetnym rozwiązaniem. Ponieważ podczas trudnych sytuacji na morzu nie jest to czas na improwizację, bo kończy się ona z reguły źle. Nasi stali słuchacze, których grono cały czas się powiększa i z serca Wam za to dziękujemy, na pewno już wiedzą, do czego służą raporty, które przedstawiamy. Dlatego wróćmy już po tym wstępie do samego raportu. Otóż w listopadzie na szlakach żeglugowych, szczególnie na Morzu Czerwonym, w okolicach Jemenu oraz Somalii, ponownie po długotrwałej, długoletniej przerwie dochodzi do coraz większej ilości sytuacji niebezpiecznych, porwań, rabunków, napadów terrorystycznych, aktów piractwa. Powaga sytuacji w tym regionie w ostatnich tygodniach stała się coraz bardziej odczuwalna. Będzie miała też konsekwencje dla międzynarodowej żeglugi. Nawet ja znam już osoby, które nie zdecydowały się na przeprowadzenie jednostki na Seszele, ponieważ droga wiodłaby właśnie tamtym akwenem. W listopadzie doszło tam do sporej ilości incydentów związanych z ryzykiem wojny, ale też terroryzmu i aktów piractwa. Na skutek gorących wydarzeń, które mają miejsce na Bliskim Wschodzie, sytuacja w regionie naprawdę się zaostrza i jest to naprawdę odczuwalne. To nie tylko newsy w wiadomościach telewizyjnych, to realna sytuacja, którą odczuwają statki na tym akwenie. A aktów piractwa tylko w zeszłym miesiącu było kilkanaście. Dziś opowiemy tylko o tych najważniejszych. Jednak w listopadzie doszło też do sporej ilości wypadków w okolicach Morza Czarnego i portów tureckich, co akurat poprawia tylko już zastraszającą statystykę tego, że statki właśnie z tego regionu są w fatalnej kondycji, a prowadzący te jednostki również pozostawiają trochę do życzenia. W listopadzie też było sporo awarii napędów, wejść kontrolowanych, niekontrolowanych na mieliznę. Odnotowano ogółem 83 różnego rodzaju wypadki i poważne szkody na morzu, co akurat z poprzednim miesiącem jest lepszą statystyką, bo było wtedy tych wypadków aż 94. Jednym z pierwszych wypadków, o którym chcielibyśmy Wam dziś opowiedzieć, to wypadek z 19 listopada. Doszło wtedy do haniebnego ataku na powiązany przez spółkę Wysp Man z izraelskim kapitałem statek samochodowiec. Statek o nazwie Galaxy Leader, operowany przez japońskiego przewoźnika NYK, został zaatakowany z wykorzystaniem śmigłowca i atak ten przeprowadziła milicja Huti, wspierana przez Iran.
Drodzy słuchacze, nie wiem, czy to jest wiedza łatwo i ogólnodostępna. Wiem, że nasze media wiodące w kraju nie poruszają tego tematu chyba dość wiarygodnie. Przy nasz kraj, Polska, wcale nie jest centrum wszechświata. Wcale nasza polityka nie trzęsie Europą, ani Europa od niej nie zależy. Jesteśmy na wschodzie najmniejszego kontynentu tego świata, czyli Europy. Jeśli mielibyśmy podzielić świat na pewne statystyczne elementy, to 70% tej planety to woda, przede wszystkim woda słona. Z pozostałych niecałych 30% ląd, którego część stanowi Europa, to tylko 7% tego lądu tego świata. Zatem to naprawdę mało. Z grubsza możemy przyjąć pewną statystykę, że katolików na świecie jest około troszkę ponad 1 300 000 000. Chrześcijan około 1,6 miliarda. To tyle samo, co jest wyznawców islamu na świecie. Otóż tak, chrześcijan jest tyle samo, co wyznawców islamu. A żeby była jasność, drodzy słuchacze, wojna, która się w tej chwili toczy w Izraelu przez media drugiej połowy religii tego świata, opisywana jest jako wojna religijna przeciw niewinnym, uciskiwanym ludziom z Palestyny, reprezentowanej przez Hamas, który walczy o ich godność, bezpieczeństwo i wolność. Bardzo łatwo dosięgnąć do tego typu informacji. Wystarczy, że zwrócicie się do mediów międzynarodowych, trochę bardziej obiektywnych, a za pomocą internetu możecie je odnaleźć. Otóż konflikt ten rozciąga się już i relacje z tego konfliktu na całą drugą religijną połowę tego świata. I relacja jest jednoznaczna, że Izrael jest winny. Izrael wspierany przez Zachód, który reprezentowany jest przez Europę i Stany Zjednoczone przede wszystkim. Zatem teraz podział polityczny na świecie za chwilę będzie związany również z podziałem religijnym. I to już się tworzy na naszych oczach. Jak to mówi producent jednego z naszych ulubionych podcastów Polityka Realna, historia dzieje się na naszych oczach. Teraz świat już nie podzielił się tylko na wschód i zachód Europy i Eurazji, ponieważ wojna trwa trochę tak właśnie między krajem Zachodu, czyli Europą, Stanami Zjednoczonymi, a Rosją, która zajmuje ogromną część Azji, a dzieli się jeszcze na świat chrześcijański, czy bardziej raczej katolicki, i świat muzułmański. To bardzo niebezpieczne. Dla nas, żeglarzy żeglugi rekreacyjnej, to naprawdę niebezpieczeństwo realne. My razem z rodziną, czyli ja, moja żona, moja córeczka, spędziliśmy kilkanaście lat swojego życia u wybrzeża Afryki i nawet Ameryki Południowej, gdzie bardzo często spotykaliśmy się już wtedy, lata temu, z pewnym dystansem do przedstawicieli chrześcijanizmu i nie było to bezpodstawne. Otóż setki lat kolonializmu spowodował to, że ucząc historii w tych szkołach, bez żadnych przeinaczeń, obiektywnie, uczą tego, że przez setki lat Europa była zbrodniarzem na terenie Afryki i Ameryki Południowej.
Dziś ta historia nadal jest tam żywa. My w Europie o tym zapominamy, bo chcemy o tym zapomnieć. O krucjatach, a przypomnijmy sobie, że nawet mieliśmy w swojej historii krucjatę dziecięcą. O zabijaniu setek kobiet, które były oskarżone o czary, ale też o tym, że w tym czasie panowała epoka kolonializmu, że porywaliśmy ludzi setki lat po to, żeby tworzyć z nich niewolników. Zabijaliśmy ich na potęgę i ponieważ nie byli chrześcijanami, to takie zabójstwo nie było traktowane jako zabójstwo, bo to nie był człowiek. Ta historia tworzyła się przez setki lat. Dużo dłużej niż teraz historia nowożytna, gdzie mówimy o tym, że Zachód jest kolebką demokracji, praworządności. Gdy przekroczymy tą barierę naszej Europy, Stanów Zjednoczonych i innych tak zwanych cywilizowanych krajów, to trafiamy w miejsca, gdzie historia zbrodni chrześcijańskich i europejskich jest bardzo żywa i uczona jest w szkołach. Byłem obecny na takiej lekcji historii. Słyszałem też o nich, dlatego pozwoliłem się wprosić na taką lekcję i wysłuchując historyka podczas lekcji wiedziałem, że mówi on prawdę. Oczywiście zamykał tą historię na samych destrukcyjnych i haniebnych czynnościach, które dokonywały kraje kolonialne w miejscach, które zdobywały. Nie mówiąc o tym, że później wiele razy próbowano odpokutować i może zadośćuczynić za te grzechy przeszłości, bo to historia opowiadana w miarę obiektywnie, ale z tego punktu widzenia, w którym oni są. Naprawdę taka historia jest stworzona. Huti, którzy napadli na statek, o którym właśnie dziś mówię, to osoby, które w swoim kraju odbierane są jako bohaterowie. Hamas, który napadł na Izrael w tak zwanym niegodnym akcie terrorystycznym, zabijając wielu cywili, odbierany na Bliskim Wschodzie jest jako organizacja nie terrorystyczna, tylko organizacja narodowo-wyzwoleńcza. I dziś płynąc w tamtym kierunku, trzeba zdawać sobie z tego sprawę, że walczą nie o pieniądze, tylko walczą o honor, godność i o religię. A tylko z naszej historii chrześcijańskiej wiemy, do jakich czasem nawet niegodnych czynów jesteśmy w stanie doprowadzić, walcząc o religię. Dlatego dziś wojna doprowadziła, że obywatele Unii Europejskiej oraz Stanów Zjednoczonych coraz częściej muszą segregować miejsca, do których mogą bezpiecznie wpłynąć nawet jako żeglarze. Ilustracja z napadu Huti na samochodowiec jest nagrana przez Huti. W internecie i w mediach publicznych publikowana jest jako opis genialnego, skromnego, taniego ataku na imperialny Zachód. A opisy i podpisy pod tymi filmami na Instagramie, na innych mediach społecznościowych Bliskiego Wschodu są wręcz przyklaskujące, gloryfikujące, jak to im się świetnie udało to zrobić mimo obecności w niedalekiej odległości ogromnych okrętów wojennych z Zachodu. No i właściwie co się stało z okrętem, samochodowcem Galaxy Leader? Otóż został stracony.
Na pokładzie znajdowało się 25 międzynarodowych załogantów. Wśród nich byli Bułgarzy, Filipińczycy, Meksykanie, Rumuni, ale też Ukraińcy. Po skutecznym porwaniu i spacyfikowaniu załogi statek zacumowano w porcie Al-Hudaja, opanowanym przez jemeńskich rebeliantów, więc jest w tej chwili w okupowanym regionie niedostępnym dla Zachodu. Trzymajmy kciuki i za tych też marynarzy, bo nie oni jedyni w tej chwili przebywają w tak zwanym Jasyrze. Otóż wracając do raportu wypadków morskich, a ja tylko dodam, że przestrzegam teraz już naszych słuchaczy przed pływaniem w niektóre regiony, które mogą być po prostu niebezpieczne. Regiony w okolicach państw muzułmańskich, ponieważ w każdym z takich państw zawsze jest jakaś organizacja nacjonalistyczna, która może wsławić się następnym dla nas terrorystycznym, dla nich bohaterskim atakiem na imperialny Zachód. To dziś niestety naprawdę realne zagrożenie. A zaczyna się już na środku Morza Śródziemnego, jest blisko Wysp Kanaryjskich i wszystkich innych regionów oddalonych od kilkadziesiąt do kilkuset mil od państw muzułmańskich. Mam nadzieję, że konflikt w Izraelu zakończy się dość szybko. Wracając do analizy wypadków. 23 listopada drobnicowiec wielozadaniowy BBC Georgia osiadł na mieliznę w rzece Świętego Wawrzyńca w zachodniej Kanadzie. To już tak zwany standardowy wypadek, jak wypadek może być standardowy. Ten statek płynął z Wietnamu do Montrealu. Do zdarzenia doszło, kiedy statek płynął przez prąd rzeki i znajdował się w okolicach pobliskiego portu. Nieznane są jeszcze przyczyny, dlaczego w maszynowni pojawiła się woda. Przybiera bardzo szybko. W wyniku przebiegu zdarzeń doszło do awarii jednostki napędowej, w wyniku której statek wpłynął na mieliznę. Ja tylko dodam, że możliwość przecieku na zaworach, uszkodzenie instalacji chłodzącej silnik to bardzo częste przyczyny wypadków jachtów rekreacyjnych. Warto uczyć się również od zawodowców, bo oczywistym jednym ze sposobów ratowania jednostki przed całkowitym zatonięciem jest celowe wprowadzenie jej na mieliznę, tak zwane sztandowanie. Jednak należy wiedzieć, że w wypadku jachtu balastowego to wypadek, sztandowanie to wypadek i za każdym razem wymaga tak zwanego przerejestrowania jednostki, a nie tylko wyciągnięcia i naprawy. Wracając do następnej awarii, do której doszło 23 listopada. Również doszło do awarii napędu na kontenerowcu MSC Sofia Caleste, a tym razem do zdarzenia doszło w Niemczech na rzece Wezera. Jednostka nieco wcześniej opuściła port Bremerhaven. Statek, aby nie wpłynąć na mieliznę, jak również nie uszkodzić jednostek lub infrastruktury, rzucił kotwicę na drodze wodnej. Pomimo mocno wiejącego wiatru, którego podmuchy sięgały do 100 km na godzinę, czyli około 50 węzłów, do pomocy skierowano 4 holowniki. 24 listopada statek o własnych siłach dotarł do Hamburga, gdzie został zacumowany i poddany przeglądom i naprawom. To następna ważna informacja, być może dla młodych sterników lub powtórka dla starszych sterników. Zasadą na dużych jednostkach, nawet na żaglowcach, jest, że podczas wchodzenia do portu mamy zawsze Kotwicę gotową do rzucenia. System cały jest uruchomiany, a załoga powiadomiona, co to znaczy awaryjne rzucenie kotwicy, po to, by zatrzymać jednostkę, gdyby układ napędowy przestał reagować lub po prostu przestał działać. To ważna informacja, że ta instalacja ma być gotowa w każdej chwili do użytku, a nie jest tak zwana sklarowana. A załoga również ma wiedzieć, co to znaczy awaryjny manewr stanięcia na kotwicy w basenie portowym, czy też zatrzymania jachtu na kotwicy w basenie portowym. To ważna nauka i ważna informacja. Bądźcie do tego przygotowani. Nie jedna jednostka straciła kontakt z napędem, bo cięgno się zerwało lub po prostu silnik się wyłączył. Wtedy rzucenie kotwicy to manewr awaryjny, jak najbardziej dopuszczalny, pozwalający na uratowanie nas i też innych jednostek, też w basenie portowym. Wracając do wypadków. 25 listopada doszło do zdryfowania na kotwicy do brzegu chemikaliowca Kadriye Ana. Wcześniej chemikaliowiec był zakotwiczony w okolicach Istambułu. O, co za zaskoczenie, znowu w Turcji. Ta niebezpieczna sytuacja spowodowała, że statek znalazł się bardzo blisko brzegu. Film z ewakuacji również umieszczamy w opisie tego podcastu. Już następnego dnia, 26 listopada, na Morzu Czarnym w okolicach rumuńskiego portu Konstanca, statek handlowy Mercy Captain ciągnął kotwicę i przemieszczał się w wyniku panujących warunków atmosferycznych. Statek zdryfował do obszaru portu wewnętrznego Konstancy, wchodząc częściowo na mieliznę. Do pomocy zadysponowano jeden holownik i ekipę techników, dzięki czemu jednostkę bezpiecznie odholowano do wyznaczonego nabrzeża. Nie odnotowano specjalnych szkód ani zanieczyszczeń portu i okolicy. Jednostka jednak musi przejść kontrolę techniczną. Drodzy słuchacze, dodając komentarz do tego akurat wypadku, nie mogę nie opowiedzieć o tym, że pozostawienie jednostki na kotwicy, czy też na jedną noc, czy na długotrwały pobyt, wymaga naprawdę wielu prac przygotowawczych. Jednostka zawsze musi być od strony wiatru zasłonięta jakąś przeszkodą, ponieważ wysokość fali może zerwać i zniszczyć każde stanowisko kotwiczne. Kiedyś na pewno dla słuchaczy przygotujemy taki podcast, może nawet materiał wideo, jak prawidłowo stawać na kotwicy. Jak prawidłowo prowadzić nocną wachtę, będąc na kotwicy. Nawet na bojce nocna wachta jest zalecana, a dobra praktyka morska mówi, że powinna być obowiązkowa. To nie tylko my możemy zerwać się z kotwicy, może zerwać się z kotwicy też ktoś inny. Może pojawić się lokalna komórka burzowa, która zastanie nas już w tej sytuacji, w której nie będziemy mogli zareagować i nam się coś stanie. Puszczenie stanowiska kotwicznego to standard i nie jest to żaden wypadek. To pewne ryzyko, które w wypadku pozostawienia w nocy jachtu na kotwicy jest tak duże, że jeżeli prowadzący jednostkę mówi, że on czasem się będzie budzić i będzie to kontrolować, to to nieprawda.
Taka reakcja będzie na pewno zbyt późna, gdyby naprawdę doszło do jakiegoś sytuacji zagrożenia życia i zdrowia. Podczas pobytu na kotwicy musi być wachta. Jak widzimy, nawet jednostki żeglugi wielkiej tracą stanowisko kotwiczne. Nawet takie jednostki mające ogromne silniki i w stosunku do nas nawet niezłą manewrowość w tak trudnych warunkach na morzu, które czasem dotykają nas nawet na stanowiskach kotwicznych, jednak wpadają na mielizny i uszkadzają statki. Jednostka w tych warunkach, która trafiłaby na mieliznę, prawdopodobnie jednostka rekreacyjna zostałaby całkowicie zniszczona. I takich wypadków <laughs> naprawdę znam bardzo dużo. Zerwanie się kotwicy, zerwanie się bojki to pewien standard, o którym zawodowi żeglarze aż czasem zbyt boleśnie wiedzą. A mądrzy z nas wiedzą o tym trochę wcześniej, nim to się wydarzy nam, bo uczymy się na czyichś błędach. No cóż, już 28 listopada, zatem 2 dni później, miało miejsce odbicie tankowca z rąk piratów. Na wodach Zatoki Adeńskiej doszło do odbicia tankowca o nazwie Central Park, pływającego pod banderą Liberii i zarządzanego przez izraelskie przedsiębiorstwo Zodiac Marine. Operacji dokonały siły zadysponowane przez amerykański okręt wojenny znajdujący się w pobliżu. Największe osiągnięcie operacyjne to szybkość i skuteczność reakcji, a zawdzięczamy je przede wszystkim wykorzystaniu stacjonującego na co dzień na pokładzie jednostki helikopterowi Seahawk. Uniwersalny helikopter morski. Ja tylko dodam, że w tej chwili w polskiej marynarce wojennej nie ma żadnych jednostek mogących transportować jednostki dalekiego zasięgu, helikoptery uniwersalne, mogące na przykład być wykorzystane podczas akcji odbicia statków z rąk terrorystów. Takie statki dopiero będą budowane, w zasadzie już są budowane. To nasz projekt Miecznik. Cóż, akcja w Zatoce Adeńskiej zakończyła się aresztowaniem 5 piratów, którzy pochodzili z Somalii. Jeszcze kilka lat temu słynęła ona i ten region z wielu ataków, które zostały w zasadzie zatrzymane. Już dziś nawet wiele jednostek, nawet rekreacyjnych, pozwalało sobie na płynięcie tymi wodami bez tak zwanego konwoju. Jednostek, które mogą dość błyskawicznie obronić nas przed atakiem terrorystycznym. Dziś do tego już na pewno nie dojdzie. Konwoje będą znów standardem, a prawdopodobieństwo wystąpienia ataków terrorystycznych na tych wodach wzrosło wielokrotnie. Wracając jednak do naszych wypadków na morzu. Drobnicowiec Nam Fat doznał awarii, skutkiem czego było wdarcie się znów wody do maszynowni. Statek znajdował się u środkowego wybrzeża Wietnamu w dniu 28 listopada. Jednostka przewoziła 1500 ton stali. Statek został celowo osadzony na mieliźnie na wodach dystryktu pobliskiego pod nadzorem Straży Granicznej, aby uniknąć całkowitego zatonięcia. 11-osobowa załoga została bezpiecznie przeprowadzona na brzeg. Film z tego wypadku również zamieścimy pod tym podcastem.
28 listopada również statek handlowy Barbro G został ściągnięty przez trzy holowniki z mielizny na Wielkich Jeziorach Amerykańskich. Statek został następnie odholowany na kotwicowisko w pobliżu Detroit w celu przeprowadzenia niezbędnych inspekcji i napraw. To, że zimą trudne warunki na morzu, podobnie jak w zeszłym miesiącu, tak i w tym miesiącu, doprowadziły do wielu awarii, do wielu zniszczeń, to nic nowego. To prawda. Pływanie jesienne, zimowe i wiosenne to już wyprawa, nawet na terenie wód na akwenie relatywnie ciepłego Morza Śródziemnego, już nie mówiąc, że jest to też wyprawa na wodach mórz zimnych. Trzeba być tutaj przygotowanym. Trzeba być przygotowanym nie tylko do tego, co się dzieje, do zabawy pod żaglami i opowiadania o fajnych historiach na pokładzie jachtu. Prowadzący jednostkę, ale też załoga muszą być przygotowani na losowe wydarzenia, które naprawdę się zdarzają. Na losowe wydarzenia, które mogą nas spotkać również w basenach portowych. Teraz szczególnie żegluga rekreacyjna musi się liczyć z tym, że inne jednostki, prawdopodobnie latem będące blisko, dziś mogą być od nas oddalone bardzo daleko. Zatem w wielu wypadkach, szczególnie małych marin i miejsc, gdzie nie wpływa żegluga zawodowa, w basenie portowym możemy być tylko my. Musimy być przygotowani na ryzyko wszelkich innych zdarzeń, zatem kotwica przygotowana do rzucenia, żagle przygotowane do postawienia, załoga, która ma przepracowane manewry awaryjne, to podstawa dzisiejszego pływania, dzisiejszego, czyli zimowego pływania na wszelkich wodach. A takie rzeczy jak alarm pożarowy, człowiek za burtą, gazowy, wodny, czy też łodziowy, to absolutny standard każdego rejsu. Alarmy nie tylko opowiedziane, ale również precyzyjnie przepracowane z załogą, z tym, czego się oczekuje od członków załogi podczas każdego z nich. A to przecież podstawa. Sytuacja, kiedy wchodzimy do portu i basen portowy nas zaskakuje, ponieważ z jakichś nieznanych mi powodów sternik nie upewnił się, że port na niego czeka, nie zgłosił się do portu wcześniej niż tylko za pomocą radia, będąc na redzie portu, może sprawić, że nawet basen portowy, który znamy, nas zaskoczy. Zimą trwają prace remontowe, serwisowe, rozwojowe. Musimy być wcześniej zgłoszeni do portu, upewnić się, że port na nas czeka i że warunki wewnątrz basenu portowego i nasze mapy, plany portowe są aktualne. W innym wypadku sami prosimy się o niebezpieczeństwo. No bo tak, podczas trwających rejsów morskich podstawową, dużo bardziej pracochłonną, ale też sprawiającą dużo satysfakcji pracą prowadzącego jachty morskiej jest planowanie. Poświęca na to dużo więcej czasu niż siedzenie na górnym pokładzie i tylko instruowanie oraz dopracowywanie czynności prowadzonych przez załogę. No bo zakładam, że na dobrych rejsach, na dobrych jachtach zimą to załoga prowadzi jednostkę.
I od samego początku rejsu prowadzący uczy załogę, jak wykonywać wszystkie możliwe czynności na pokładzie jachtu. Dlaczego? Otóż dlatego, że jeżeli prowadzącemu rejs, który najczęściej nie ma żadnego profesjonalnego zamiennika na pokładzie, coś się stanie, to jeśli załoga nie będzie potrafiła skutecznie i bezpiecznie prowadzić jednostki samodzielnie, podejmując nawet decyzję o zmianie kierunku płynięcia, zmianie redukcji, zwiększeniu powierzchni żagli, nie będzie potrafiła skutecznie wezwać pomocy, skutecznie na nią oczekiwać, również pozwolić na wejście pomocy na pokład, to oznacza, że nie prowadząc tych czynności zagrażamy bezpieczeństwu załogi. Nie prowadząc tych szkoleń. Już nie mówię przecież o tym, że każdy prowadzący jednostkę, który szkoli załogę z tego, jak udzielać pierwszej pomocy, jak skutecznie wezwać pomoc, jak prowadzić jednostkę, również po części gwarantuje sobie bezpieczeństwo, bo przecież jak jemu coś się stanie, a nikt spod składu załogi nie będzie tego wiedzieć, to nikt go też nie uratuje. Dlaczego o tym wspominam? Ja, drodzy słuchacze, podobnie jak większość naszych słuchaczy, zacząłem pływać nie w wieku dziecięcym. Otóż wcale z mlekiem matki nie zaczerpnąłem pasji żeglowania. Moi rodzice pływali tylko wpław. Jeśli chodzi o początki mojej drogi żeglarskiej, rozpoczęły się mniej więcej, gdy zakończyłem studia, a może nawet kilka lat później. Moje pierwsze rejsy były pewnie tak jak w większości wasze rejsy. Przypadkowe rejsy wybrane przez internet. Opisałem je nawet w naszej książce o tym samym tytule co podcast, czyli w pierwszym odcinku książki Władcy Wiatrów. Były ciekawe. Dziś wiem, że były niebezpieczne. Nie dowiedziałem się na nich zbyt wiele. Dobrze się bawiłem, bo poznałem morze. Poznałem, co to być długotrwale na wachcie, bo wszyscy inni chorują na chorobę morską, również łącznie z prowadzącym jednostkę. Poznałem też to, co to znaczy nie móc kogoś zapytać, nawet kilka godzin stojąc za sterem, bo nikt nie chciał odpowiedzieć na moje pytania. Bo gdy je zadawałem, to słyszałem, jak chcesz zadawać tyle pytań, to idź na kurs. Dziś już wiem, że to nie jest dobra praktyka morska, że takie docinki to zła praktyka morska. Każdy rejs to rejs, na którym się uczymy. A nie ma złych pytań, są tylko złe odpowiedzi. Dziś już wiem, że to były złe odpowiedzi prowadzącego ten jacht. A podczas tego samego rejsu, pod sam koniec jego trwania, już ratowaliśmy swoje życie i sternik się wtedy niespecjalnie sprawił. Dziś to wiem. Wtedy byłem dumny z tego, że nam się udało. Dziś jestem <laughs> przerażony, bo wiem, jak mało brakowało, żeby nam się nie udało. Tak, doświadczenie nie powinno być zdobywane w warunkach sytuacji zagrożenia życia i zdrowia na morzu, tylko być przemyślane. I wtedy, gdy zastają nas trudne warunki na morzu, realizujemy wcześniej przygotowane scenariusze. Scenariusze też przepracowane z załogą.
Dziś już wiem, że załoga, z którą się pracuje, codziennie wprowadza nowe tematy, codziennie prowadzi dziennik, mapę, wyłącza chartplotter po to, by prowadzić nawigację telesteryczną czy zliczeniową. Załoga, z którą wspólnie przygotowuje się i omawia wejście do każdego z basenów portowych, poszczególne czynności na poszczególnych stanowiskach, to załoga zadowolona, dużo bardziej ucząca się podczas rejsów wyprawowych, jak i rejsów stażowych. A ta nauka wcześniej czy później może być tym najważniejszym argumentem życia i zdrowia na morzu. Przecież ćwiczenia dziś wszystkich awarii, wszystkich alarmów na pokładzie jachtów jutro mogą ratować życie. I po to to właśnie robimy. Chociaż z tego również jest dużo radości i fanu, bo przecież ile można orać morze przez wiele godzin patrząc na siebie, słuchając muzyki lub tylko wolnych opowieści o żeglarstwie. Czasem fajnie się też podczas takich długotrwałych rejsów czegoś nauczyć. Nie tylko szlifować to, żeby trzymać ster prosto przy jakimś tam kursie do wiatru. Cóż, serdecznie dziękuję już słuchaczom dzisiaj za udział w naszym podcaście. Jeżeli podcast Wam się podobał, tak jak poprosiłem już wcześniej, proszę o 5 gwiazdek na Spotify'u, łapkę w górę na YouTubie, a ja z serca życzę słuchaczom stopy wody pod kinem, zawsze dobrych wiatrów oraz tylko takich przygód, o których będziecie mogli mówić całą prawdę, tylko prawdę i to z podniesionym czołem. Ahoj słuchacze i podróżnicy. Kapitan Adam Jakubczak z rodziną, czyli żoną, kapitan Edytą, córeczką, Kalinką kapitanką, dwoma kotami i naszym rodzinnym jachtem Sistrum. Do usłyszenia, ahoj i do zobaczenia na morzu.